Dzień dobry w piątek, który dużymi krokami przybliża nas do końca 10. tygodnia wyzwania 105 dni dookoła heksagonu szczęścia. Wyzwania, które pozwala Ci małymi krokami udoskonalać ważne obszary w Twoim życiu. Ja nazywam się Katarzyna Szafarczyk. Jestem projektantem świadomego życia. I dziś zostawię Cię z inspiracją, która pozwoli wzbogacić obszar relacji w Twoim życiu i wykorzystywać na maksa każdą wspólną chwilę, która jest Wam dana. Często jest tak, że czekamy. Czekamy na wyjątkowy moment, wyjątkowe samopoczucie, wyjątkowy dzień, by przeżyć coś wyjątkowego. A czy nie można każdego dnia potraktować jako tego wyjątkowego, niepowtarzalnego i przeżyć coś, co będzie odmienne od codzienności? Zachęcam Cię dzisiaj do tego, żeby nie czekać, a przeżyć i wspólnie zorganizować kreatywny, szalony czas razem. Niech to będzie czas wspólnego, swobodnego wyrażania emocji. Czas, który będzie przepełniony śmiechem, wygłupami, może tańcem. Bo cóż stoi na przeszkodzie, żeby włączyć muzykę i zorganizować domową dyskotekę? Czy trzeba czekać na specjalną okazję do tego? Nie. A często zapominamy o tak prostych rzeczach, które możemy zastosować do tego, żeby czuć wspólną radość. I zapomnij podczas tych chwil, ile masz lat. Doświadczaj tak, jak doświadczałeś, kiedy byłeś dzieckiem. Bez żadnych ograniczeń, blokad. Nieważne, czy masz dzieci, czy nie. Poczuj się jako dziecko. Zapomnij o tym, że jesteś dorosłym. I przeżyjcie wspólnie swobodne chwile. Zobaczycie, jak będziecie zrelaksowani po tym czasie. Jak powrót do takiej dziecięcej radości sprawi, że zapomnicie o wszystkim tym, co się dzieje wokoło. I to będzie czas też wspólnej integracji i wzmocnienia waszych relacji. Życzę Wam kreatywnego i bardzo swobodnego wyrażenia emocji dzisiaj i cudownego piątku. Do usłyszenia już jutro w sobotę.